Cześć, dziś opowiemy sobie o kolorach, ale nie jakie kolory wybierać, tylko bardziej na co zwrócić uwagę przy wyborze koloru. Mamy tutaj na stole kilka wzorników różnych producentów, różnego rodzaju wzorniki. No i każdy sobie zadaje pierwsze podstawowe pytanie, jakiego wzornika wybrać kolor. Tak naprawdę jest to bez znaczenia. Producenci farb są przygotowani na to, że przynosimy różne inne wzorniki, inne receptury i są w stanie sobie w większości z tym poradzić. Oczywiście najbardziej uniwersalnym wzornikiem jest N C S-owski oraz ralowski. Są to uniwersalne kolory, które się zazwyczaj pokrywają. Najlepiej udać się do producenta z danym wzornikiem, żeby wybrać ten kolor. Unikniemy wtedy niepożądanych wtop, pomylonych kolorów czy pomylonych receptur. Druga ważna kwestia to jest czytanie ze wzornika, czyli bierzemy sobie kolor, chcemy sobie znaleźć przykładowo kolor siedemdziesiąt szesnaście, w miarę uniwersalny. Szukamy sobie siedemdziesiąt szesnaście, mamy zawsze ściągę na początku, znaczy przeważnie we wzornikach, jest na stronie pięćdziesiątej czwartej, szukamy sobie pięćdziesiątej czwartej strony, pięćdziesiąta czwarta strona, mamy kolor siedemdziesiąt szesnaście, mamy tutaj następny wzornik siedemdziesiąt szesnaście i kolejny, mamy siedemdziesiąt szesnaście, siedemdziesiąt szesnaście oraz siedemdziesiąt szesnaście, trzy wzorniki. Widzicie, to jest tak, inny połysk, inny stopień zużycia wzornika i na każdym ciut inaczej wygląda z, z innej perspektywy. Także warto to sprawdzić. Tak naprawdę najważniejszą kwestią jest, jeśli dobieracie meble i kolor ścian w tym samym kolorze. Zazwyczaj jednak meblarze operują w kolorach N C S-owskich, to jest stary już wzornik, one są po prostu te N C S-owskie piekielnie drogie, dlatego rzadko się je wymienia. Wybieramy kolor dla stolarza z N C S-a, możemy sobie wtedy ten sam kolor u każdego producenta dobrać, nie ma z tym żadnego problemu producent, żeby zrobić recepturę nową do farby, więc jest bardzo łatwo. Wzorniki producentów. Mamy wzornik producenta. Musimy zawsze zwrócić uwagę na to, że kolor na karteczce zazwyczaj czy przeważnie wychodzi troszkę ciemniej jednak na ścianie. Możemy sobie dobrać z większych, bo mają zazwyczaj troszkę większe próbki, czyli sobie patrzymy trzydzieści, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden.
trzydzieści, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden. I mamy tutaj taki kolorek trzydzieści, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden. Pokrywa się, pokrywa się. Mamy często też takie wkładki, które możemy sobie nałożyć, sprawdzić czysto teoretycznie, jak to będzie wyglądało, aczkolwiek i tak to zawsze odbiega od rzeczywistości. Podsumowując, nieważne jaki wzornik wybierzecie, producent powinien sobie poradzić z doborem koloru. My często współpracujemy z firmą Brilux i jeśli podejdziemy ze wzornikiem, nawet takim starym flugerowskim, z danym numerem, Fluger jedenaście siedemdziesiąt sześć, musimy oczywiście dodać, jaki to jest wzornik, czyli Fluger siedemset, bo to jest bardzo ważna rzecz, że wzorniki są starsze, nowsze i trzeba to powiedzieć. Bez problemu dorobią nam recepturę i będziemy mieli kolor oryginalny, taki jak wychodził ze wzornika flugerowskiego siedemsetki. Jeśli potrzebujecie innych ciekawostek na taki temat, dajcie znać w komentarzu poniżej.